Zwycięstwo SPAR Falubazu z drużyną KS Toruń. Mecz dwóch drużyn mocno osłabionych, bardzo wyrównany do ostatniego biegu. Panie Jacku, zwracam się do menedżera drużyny KS Toruń. Jak pan ocenia dzisiejszy mecz? Czego zabrakło waszej drużynie w ostatecznym rozrachunku do tego, żeby wywieźć z Zielonej Góry chociaż jeden punkt?
Czego nam zabrakło? Trzech więcej punktów biegowych.
To na pewno.
To już wtedy byśmy mieli 46, a nie 43. Przede wszystkim chyba zabrakło zwycięstw indywidualnych. Tutaj jednak Falubaz zdominował, zwłaszcza siedzący obok Jarek, który fenomenalne zawody pojechał i mam nadzieję, że ten wynik Jarka to nie jest tylko przeciwko nam, tak, ale w innych meczach też tak dobrze będzie jechał, a szczególnie w Grand Prix mu życzę tego, żeby w takiej formie, w takiej dyspozycji był. I to chyba był główny czynnik, który o tym zaważył, że przegraliśmy. Niezbyt duża liczba wygranych wyścigów indywidualnie, a wiadomo, jeżeli się nie wygrywa indywidualnie, to później jakieś pojedyncze biegi gdzieś tam te zera jak się przywozi, to ciężko jest coś więcej wyciągnąć z tego wyniku. Walczyliśmy do końca, a mecz myślę z punktu widzenia kibiców ciekawy, wyrównany, do w zasadzie ostatniego wyścigu ważyły się losy tego spotkania, także znowu nam trochę zabrakło. Jedziemy fajne mecze, robimy fajne widowiska. Szkoda, że to na razie jeszcze nie przekłada się na punkty meczowe. Mam nadzieję, że już w najbliższym meczu pojedziemy w pełnym składzie, że wróci któryś z zawodników, którzy w tej chwili pauzują przez kontuzję, albo Paweł Przedpełski, albo Adrian Miedziński. Wtedy ten wynik, jeżeli chodzi o punkty, będzie równie dobry jak widowiska, jakie robimy.
Grisza, twoich biegów nie da się oglądać na siedząco, no, jazda niesamowita. Jak ty widzisz dzisiejszy mecz? No, niewiele wam zabrakło. No, my się nie martwimy za bardzo z tego powodu, natomiast no, wyjedziecie drugi mecz całkiem przyzwoicie, natomiast punktów brakuje. Jak oceniasz dzisiejsze widowisko?
Nie, dzisiejsze zawody były fajne, myślę, ściganie było na takim też, można powiedzieć, twardym torze, było ściganie duże. Ktoś zawsze ktoś walczy, ktoś przegraje, ktoś wygraje, to walka była bardzo dobrze. I nie tylko со startu, tam ktoś jak wyjechał, jedzie cały czas pociągiem, a zawsze jechali to szeroko, to na krawężnik, to środka. Bardzo dobrze dzisiaj był żużel dla kibiców, no a ja myślę, co Nie to chciałby coś dzisiaj zrobić, no zrobił wszystko, co mógł. No a tak dzisiaj chciał walczyć tak z Jarkiem ostatni bieg, tak dobrze zjechał, no Jarek trochę dojechał, no po prostu dzisiaj był niedokonany, jak ja był w Krośnie.
Tak jak Jarek mówił, jak słyszałem, jak rozmawialiście po meczu, że w tym 15. biegu prawie go miałeś, jednak Jarek gdzieś ten dociąg do pierwszego łuku miał lepszy i cię założył.
No tak, myślę, Jarek po prostu trochę waży mniej.
Trudny tydzień, bo codziennie czekaliśmy tylko to na informację ze Szwecji, to na informację od Grześka, który nagle się okazało, że trenował tutaj w sobotę i okazuje się, że ta drużyna tak naprawdę bez trzech zawodników, bo jeszcze kiedyś na pewno wróci do nas Patryk Dudek, jest w stanie wygrywać tak ważne mecze z tak dobrą drużyną.
No tak, tutaj w zasadzie większość spraw już poruszyłeś, natomiast ja zacznę od podziękowań i prawdopodobnie skończę. Dziękuję wszystkim chłopakom w naszym zespole, bo dzisiaj to był znakomity team. Zresztą nie od dziś wiadomo, że u nas w Falubazie im trudniej, tym większa motywacja i taka cecha tutaj narodowa w Zielonej Górze. Rywalom bardzo dziękujemy za fair sportową walkę. Super Grisza, dzięki. To była wielka klasa dzisiaj. To jest z tobą też poprzebywać na stadionie. Było wesoło, także być może kiedyś się jeszcze spotkamy na żółto-zielono. Jeżeli chodzi o mecz, to podziękowania dla chłopaków, dla Jarka, dla Protasa, kapitalne zawody, cała reszta, cała drużyna, bo każdy punkt dzisiaj ważny. Dla juniorów, narzekaliśmy na postawę juniorów. Dzisiaj Krystian, troszeczkę problem sprzętowych, ale odkrywamy na nowo znów Aleksa Zgardzińskiego. Aleks, wielka klasa dzisiaj, naprawdę dołożył bardzo cenne punkty, walczył, był szybki na trasie, na starcie, także stworzyliśmy dzisiaj, uważam tutaj naprawdę jeden wielki monolit, dużą rodzinę falubazową i dzisiaj to Falubaz wygrał ten mecz przede wszystkim. Natomiast oczywiście perturbacji cała masa. Od tych zdrowotnych przez regulaminowe, torowe, dlatego że <clears throat> nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, od piątku ten mecz miał status meczu zagrożonego, w związku z tym do godziny 20. W piątek trzeba było ten tor uwałować i całą sobotę aż do praktycznie dzisiaj do południa w zasadzie nie mogliśmy wykonywać żadnych prac na torze, w związku z tym nie był to tor też, na którym normalnie trenujemy, na którym do tej pory jeździliśmy i treningi te ubiegłe też tygodniowe. Tym bardziej wielki szacunek dla chłopaków, że potrafili szybko wyciągnąć wnioski. A widać, że ten tor w Zielonej Górze, tutaj cały czas robię taki uśmiech w kierunku Marcina Łady, nadaje się świetnie do ścigania w Zielonej Górze. W związku z tym to dzisiaj jakby stało się też faktem. Cóż dodać, no, dwa mecze, dwa zwycięstwa, czekamy na powrót chłopaków, także tutaj myślę, że dopiero się rozpędzamy, a 4 punkty na koncie.
Właśnie, Jacku, tak przerwę ci na chwilę, czy wiadomo coś więcej jak z AJ-em, jak z Walasem odnośnie, czy pod kątem meczu 10 maja w Tarnowie?
Tak, ja powiem tak, dzisiaj zaryzykowaliśmy troszeczkę, obserwowaliśmy też tutaj Jacka.
Też i te informacje z Torunia, bo myślę, że Paweł Przedpełski w Liguzie w tym meczu zrobiłby jakąś tam różnicę, w związku z tym my posługując się pewnymi informacjami, też regulowaliśmy też informacje i też decyzje w zakresie konstrukcji ostatecznej składu, więc ta rozgrywka trwała tak naprawdę dzisiaj do południa. Ale zdrowy rozsądek zwyciężył, zaryzykowaliśmy, nie powołując na ten mecz ani Andrasa, ani Grzegorza, i zaryzykowaliśmy jazdę czterema juniorami w składzie dzisiaj. Pamiętajmy, że Aleks Loktajew, mówiąc też na konferencji, to jeszcze junior. W związku z tym czterech juniorów dzisiaj wygrało mecz plus trzech znakomitych liderów, bo Krzysztof Jabłoński też dołożył fajne punkty, Jarek, Piotrek. Cóż dodać, czekamy z niecierpliwością na kolejne spotkania, szczególnie na W69. Serdecznie zapraszam, a kibice pamiętajcie, tutaj się fajnie dzieje na Wrocławskiej. Dziękuję bardzo.
Jarek, co tu dużo mówić. No, wielka klasa, tak jak już mówiłem na poprzedniej konferencji, no widzieć Cię znowu w takiej formie to jest tutaj miód na nasze serca zielonogórskie. Powiedz z swojej perspektywy, jak to wyglądało. No było na pewno trochę nerwów, bo gdzieś w pewnym momencie Toruń już złapał kontakt, był blisko. No i potem ten 15 bieg, no coś niesamowitego. Jak ty to widziałeś?
Też się cieszę z tej formy mojej u progu tego sezonu, z tego, że wszystko dobrze funkcjonuje. To naprawdę jest bardzo ważne, żeby no gdzieś tam w przyszłości mieć tych stresów mniej, ale dzisiejszy mecz faktycznie wiele nerwów i emocji, bo wiedzieliśmy, że Torunianie tutaj przyjadą i będą walczyć do samego końca, bo takich mają zawodników w składzie, takich właśnie walczaków i to było pewne, że będziemy musieli się bardzo starać i mocno starać o dobry wynik. Wszyscy chłopacy z zespołu pojechali kapitalnie i to nam dało ten sukces. Poza tym, tak jak już powiedział Jacek, że mieliśmy dzisiaj fajne widowisko, bo całkiem sporo ciekawych biegów i to chyba też, myślę, powinno cieszyć kibiców.
Czy są pytania od dziennikarzy?
Jarek, czy przed 15 biegiem są jakieś ustalenia? Nie wiem, pilnujemy Griszy, czy pilnujemy kogokolwiek, czy po prostu, nie wiem, są jakieś rozmowy, jak jest taki wynik i mecz jest na styku?
Jego zawsze.
Ja mu powiedział przed biegiem, to ja pierwszy, on drugi, 5 lat.
15? 15 bieg jest zawsze bardzo trudny, zwłaszcza kiedy losy spotkania się rozstrzygają i nawet pewne założenia teoretyczne nie <clears throat> zawsze będą funkcjonować już podczas tego, kiedy taśma startowa idzie do góry, więc każdy wyjeżdża do tego biegu z myślą, żeby pojechać go jak najlepiej. Nie ustalaliśmy specjalnie, co zrobimy z Protasem, jak pojedziemy, no bo nie wiadomo, jak rywal nam pozwoli rozegrać pierwszy łuk. To już wszystko tak naprawdę ułamki sekund decydują o tym, co się wydarzy podczas trwania wyścigu, także nam się udało ten wyścig rozegrać dobrze i tak jak mówiłem, w zasadzie Griszkę gdzieś tam no, na samym końcu zdążyłem, jak to się mówi, zamknąć. Nie wiem, co by było, gdybym tego nie zrobił, bo też był szybki i pewnie byłby problem, ale na tym polega żużel, walczy się o każdy praktycznie centymetr toru.
Panie Jacku, przed 13 biegiem było takie myślenie, nie daj Boże, żebyśmy 5-1 nie wygrali, bo wtedy Toruń by 6 punktów straty miał i taktycznie Jacek Gajewski już by mógł to wszystko inaczej rozegrać.
Ja powiem tylko tyle. Ustawienie Jarka Hampela z Krzysztofem Jabłońskim pod tymi numerami startowymi, które mieli w programie, nie było przypadkowe. Dlatego, że Jarek w takich sytuacjach jest doświadczonym egzekutorem. Krzysztof zresztą też. I nie da, powiem tak, może wierzycie w to albo nie, ale faktycznie od samego początku taka taktyka tutaj organizacyjna, mniej więcej to wyglądało, że ten 13. bieg może się okazać kluczowy. Jarek ma doświadczenie w takich numerach, więc tutaj Krzysztof tak samo, także wielki szacunek, bo jadąc w czasie wyścigu i analizując te rzeczy, a Jarek doskonale wie, jaki wynik był korzystny dla nas, no, udało się to załatwić w taki sposób, jaki sobie zaplanowaliśmy już w środę przed południem.
Nie ma więcej pytań. Dziękuję.